Stacja7 prezentuje Ogniem i piórem. Polskie DNA w trylogii Sienkiewicza. Prezentuje ksiądz Staszek Adamiak. Odcinek czwarty. Fascynacja złem.
Cechą literatury związanej z chrześcijaństwem jest najczęściej jasny podział na dobro i zło. Zasadniczo także na postaci dobre i złe. Czasem u Sienkiewicza nawet te postaci, z którymi sympatyzujemy, którym kibicujemy, ci dobrzy, no nie do końca są tacy, nie zawsze są jednoznacznie dobrzy. Przynajmniej widać, że mają najróżniejsze słabości i mają złe cechy. Nawet jeśli, to chyba Bolesław Prus złośliwie mówił o Skrzetuskim, że to jest Jezus Chrystus w roli oficera jazdy, to tak naprawdę wcale tak nie jest. Nawet Skrzetuski ma swoje małości, czy jednak taką próżność na początku, czy też okrucieństwo. To pewnie w większości bohaterów Sienkiewicza byśmy wyrzucali właśnie to okrucieństwo, jakoś płynące z epoki, no ale może nie tylko. Ale ciekawsze jest to, że także ci źli nie są tacy do końca źli. A co więcej, no momentami budzą sympatię, czasem nawet całkiem dużo sympatii. I nie chodzi tu tylko o bohaterów zbiorowych. To, co już w poprzednich odcinkach mówiłem o tym, że ci kozacy z ogniem i mieczem nie zawsze i niekoniecznie jest to tylko ta dzika czerń, ale to też są ludzie, którzy mają swoje racje, którzy też są synami Rzeczypospolitej. No ale najsłynniejszy z kozaków, czyli Bohun. No i to jest w największym skrócie coś, co tylu ludzi po lekturze Ogniem i Mieczem powtarza, że właściwie to nie rozumieją, dlaczego Helena wolała Skrzetuskiego od Bohuna. I Bohun, który jest niby bohaterem negatywnym, a ewidentnie sympatię czytelników zdobywał. Tak samo jak potem też sympatię widzów filmu. I choćby tu wracając do tego, co mówiłem na początku, o tym, jakie znaczenie po prostu dla historii Polski, dla wychowania Polaków miał Sienkiewicz, co było widać choćby w czasie II wojny w konspiracji, jakie pseudonimy przybierali często członkowie Armii Krajowej, partyzanci, ilu tam właśnie na przykład Kmiciców, ale też ilu Bohunów. Chyba więcej niż Skrzetuskich na pewno. Czyli tutaj ten watażka kozacki zdobył sympatię. Zresztą trudno tej sympatii do niego nie czuć, skoro on tej Heleny w dość podstępny właściwie sposób zostaje pozbawiony Heleny, która była mu obiecana. Tak? To nawet w pewnym momencie sam Zagłoba wyrzuca tutaj, że w gruncie rzeczy no, źle postąpili Kurcewiczowie. Tak? Więc Bohun właściwie no, w gruncie rzeczy w ogóle nie jest tak naprawdę jednoznacznie złą postacią, choć oczywiście też porywczy, też okrutny i tak dalej. Nad potopem, nad całym potopem, a i trochę nad panem Wołodyjowskim unosi się cień księcia Bogusława. Postać taka no niemalże demoniczna. Też taki trochę pół Polak, pół Niemiec. Przedstawiciel zachodniej Europy. No ale wydawałoby się, że będzie bardziej wyśmiany, zwłaszcza jak jest przedstawiony jako pozornie zniewieściały, pozornie właściwie mało czym się interesujący poza własną wygodą, poza własnym komfortem. Tymczasem choćby okazuje się być pełen tej takiej dzielności i sprawności militarnej. Przecież jest cała seria spotkań, czy to samego Kmicica z księciem Bogusławem, czy wojsk polskich z wojskami Bogusława, gdzie prawie za każdym razem to Bogusław okazuje się zwycięski. To jak Kmicic w pewnym momencie tak nieśmiało wyznaje Wołodyjowskiemu, że prosi go o lekcję szermierki, bo księciu Bogusławowi nie jest w stanie sprostać na rękę, czyli że po prostu boi się pojedynku z nim. Tak więc nawet ten książę Bogusław ma w sobie coś wręcz fascynującego. Podobnie niejednoznaczna sytuacja jest w tej powieści Sienkiewicza, w której pozornie jakby to dobro i zło jest najwyraźniej zarysowane, czyli w Quo Vadis. No bo mamy dobre chrześcijaństwo i właśnie świat antyczny. No ale czy ten świat antyczny jest jednoznacznie zły? Jest zły w tej swojej formie, którą prezentuje Neron. Neron, którego tu Sienkiewicz już mu niewiele mu dodał do tego, jak został opisany przez Tacyta i przez Swetoniusza, przez historyków starożytnych, których Sienkiewicz czytał i z których czerpał. Natomiast no, pytanie, czy to, co oni napisali, na ile to jest rzetelne, na ile jest to pewnego rodzaju karykatura. No niemniej jednak tak, Neron, dwór Nerona, to jest ten klasyczny obraz dekadencji, wyuzdania moralnego, braku jakichś zasad i okrucieństwa też wielkiego. Tak jest to opisane, że czasami aż do przerysowania. No ale świat antyczny u Sienkiewicza to nie jest tylko Neron, to jest też Petroniusz. W pewnym sensie główny bohater Quo Vadis. Uparty poganin, ktoś, komu chrześcijaństwo jakby w cudzysłowie nie leży, który właściwie się z tym swoim krewnym Winicjuszem no, wręcz rozstaje, gdy tamten przyjmuje chrześcijaństwo. Mimo że Petroniusz stara się być uczciwy, z pewną życzliwością patrzy na chrześcijaństwo, ale nie przyjmuje go. I tu właściwie dochodzimy do pytania, no w takim razie, po co chrześcijaństwo? Co takiego chrześcijaństwo sobą przynosi? I Sienkiewicz chyba sam się z tym mierzy, ponieważ no, trochę się wydaje, jakby jego sympatie były najbliżej właśnie tego Petroniusza. Czyli owszem, daleko od wyuzdania, od orgii, od niemoralności Nerona, ale niekoniecznie od razu, żeby tak z pełnym zaangażowaniem przyjąć nową wiarę. Bo co ta nowa wiara przynosi? Odpowiedź na to pada w jednym momencie, już pod koniec Quo Vadis, gdy na dworze Nerona dyskutuje się już o tym, jak już trwają prześladowania. Dyskutuje się o tym, jak chrześcijanie umierają. Posłuchajmy tego.
Inni rozmawiali przez ten czas także o chrześcijanach. Stary Domicjusz Afer drwił. Mnóstwo ich takie, mówił, że mogliby wzniecić wojnę domową. I pamiętacie obawy, czy nie zechcą się bronić, a oni umierają jak owce. Niechby spróbowali inaczej, rzekł Tygelinus. To ozwał się Petroniusz. Mylicie się, oni się bronią. A to jakim sposobem? Cierpliwością. To nowy sposób. Zapewne. Ale czy możecie powiedzieć, że oni umierają tak jak pospolici zbrodniarze? Nie. Oni umierają tak, jakby zbrodniarzami byli ci, którzy ich na śmierć skazują. To jest my i cały lud rzymski. Co za brednie! Zawołał Tygelinus. Lecz inni, uderzeni trafnością jego uwagi, poczęli spoglądać na się ze zdziwieniem i powtarzać. Prawda, jest coś odmiennego i osobliwego w ich śmierci. Mówię wam, że oni widzą swoje bóstwo, zawołał z boku Westynus. Wówczas kilku Augustianów zwróciło się do Chilona. Hej, stary, ty ich znasz dobrze. Powiedz nam, co oni widzą? A Grek wypluł wino na tunikę i odrzekł. Zmartwychwstanie. I począł się trząść tak, że siedzący bliżej goście wybuchli głośnym śmiechem.
Tygellinus, okrutny dowódca gwardii pretoriańskiej, uważa, że to bzdury, ale sam Petroniusz, słysząc to, skomentuje to, że to idiota, to dureń. Petroniusz, który nie podziela tej wiary chrześcijan, ale widzi, że ona faktycznie jest i że ona ma moc. I to jest, no jeśli gdzieś szukamy, co przynosi chrześcijaństwo, no to tu to jest streszczone. Przynosi wiarę w zmartwychwstanie. I ta wiara jest mocniejsza od świata, od Rzymu. Tak Quo Vadis się skończy tym triumfalnym stwierdzeniem, że Neron przeminął, cesarze przeminęli, a Bazylika Świętego Piotra góruje nad miastem i nad światem. Więc chrześcijaństwo zatriumfowało i w oczach Sienkiewicza trwa. Przecież nie jest takie oczywiste. Sienkiewicz pisze w epoce już pozytywistycznej, w epoce po Darwinie, tak, w epoce kolejnych ataków różnych intelektualnych na chrześcijaństwo, po upadku państwa kościelnego. To nie jest wcale takie oczywiste, że to chrześcijaństwo jest taką skałą, która trwa od Piotra do dzisiaj. A dla Sienkiewicza tak jest i tak to opisuje Quo Vadis. Chrześcijaństwo jest tą siłą, która daje miłość, daje zmartwychwstanie.
No a w tle jest sprawa polska. Sprawa polska, której Sienkiewicz był na swój sposób wierny. Sienkiewicz, który nigdy nie walczył z bronią w ręku. Zgłosił się do powstania styczniowego, miał wtedy 17 lat. Nie został przyjęty. Usłyszał, że dzieciaków nie potrzebujemy. Sienkiewicz przez całe życie był bardzo niski. Wtedy był jeszcze też drobny, miał jakąś taką dziecięcą urodę, został odrzucony, więc nie walczył o Polskę z bronią w ręku. Ale można powiedzieć, że piórem walczył o nią cały czas. Raczej się sprzeciwiał zbrojnym wystąpieniom, ale doczekał pierwszej wojny. Doczekał pierwszej wojny. W czasie tej wojny wyjechał z Polski, z ostatniego swojego miejsca pobytu w Szwajcarii. Wykorzystując swoją sławę i swoje znajomości, bardzo się starał pomagać po prostu Polakom dotkniętym klęskami wojennymi. Pamiętając o drugiej wojnie, czasami zapominamy, jak wielką katastrofą była pierwsza wojna także na ziemiach polskich, jakie to były wielkie zniszczenia, jak bieda, głód, które za sobą ciągnęła. Sienkiewicz umiera w 1916 roku, więc nie doczeka tego, że Polska zmartwychwstanie. Ale no, to, co też mówiłem w pierwszych odcinkach, nie wiadomo, czy no bez Sienkiewicza, pewnie bez Sienkiewicza też by zmartwychwstała. Ale w pewnym sensie to Sienkiewicz dał jej spójność. Uczynił z chłopów, z mieszczan, z wszystkich uczynił potomków szlachty. Także tak naprawdę przecież tak właściwie dzisiaj odczytujemy. Włącznie z prostą sprawą, jak się wszyscy tytułujemy, proszę pana, proszę pani, tytuły szlacheckie. To, co nam dał Sienkiewicz. Szlachta z jej cnotami, ale także z jej wadami. Nie ludzie idealni, a z drugiej strony także ci, którzy no, w opisach Sienkiewicza są źli, z reguły jest w nich coś, co jednak jest dobrego, co w jakiś sposób także może pociągać.
Zatrzymaj się na stacji 7.